Nowy dom pod Warszawą w Brwinowie. Wszystko na prąd, samochód plug-in, hybryda, która wymaga dużo prądu z sieci i naturalną koleją rzeczy jest zamontowanie instalacji fotowoltaicznej. Zobaczcie, jesteśmy u ludzi, którzy chcieliby 10 kW, ale niestety nie udało się tyle zmieścić na dachu. Tutaj mamy 6,5 kW instalację. Dodatkowo inwerter hybrydowy marki Deye oraz magazyn energii. Co zapewnia im co? Awaryjne zasilanie. Tak ważne dla ludzi, którzy na przykład pracują z domu, dla których wyłączenie się routera do internetu w ciągu dnia potrafi być małą katastrofą, ponieważ są na ważnej konferencji, ponieważ są zarządzającymi zespołem i utrata połączenia na przynajmniej 20 minut w pracy jest czymś, co jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo irytujące. Albo na przykład w nocy, moment, kiedy będzie jakaś burza i lodówka popłynie, ponieważ prądu w sieci nie będzie. Tutaj takiego problemu już nie będzie nigdy, ponieważ instalacja jest system awaryjnego zasilania. Dodatkowo na tą instalację pozyskamy dotację dla klientów 50% z programu Mój Prąd. Nabór jest otwarty do końca października, także jeszcze można zdążyć. Jeżeli Ty jesteś właścicielem domu jednorodzinnego, płacisz dzisiaj za prąd, masz fotowoltaikę na nowych zasadach, ale nie masz magazynu energii, nie masz zasilania awaryjnego, to zgłoś się do mnie. Magazyn energii zwiększa opłacalność fotowoltaiki diametralnie, jest na niego wysoka dotacja, a dodatkowo zapewnia bezpieczeństwo płynące z awaryjnego zasilania.